Raz, raz. Dobry wieczór wszystkim. <laughs> Witam po roku. Chcieliśmy przywitać Was wszystkich na drugim balu sportowca Klubu Sportowego Gminy Chełmża Cyklon. Witamy Pomorzanin Toruń Laskarzy. Witamy sympatyków Elany Toruń. Witamy sympatyków T K H, hokeistów z Torunia. Witamy przedstawicieli drużyny paintballowej Szlachta. Witamy również sędziów. <laughs> Witamy również przedstawicieli odległej drużyny Powiśle Dzierzgoń koło Malborka. Witamy również sympatyków naszych żużlowców z K S Toruń oraz sympatyków Zagłębia Wałbrzych. Oprócz tego witamy oczywiście wszystkich rodziców. Witamy naszego głównego sponsora, prezesa firmy Z D B Rogowo. Tak, oczywiście witamy wszystkich naszych piłkarzy, seniorów, pełnoletnich. Ja teraz może przekażę mikrofon prezesowi, tak oficjalnie otworzy i potem przejdziemy do dalszej części.
Dobry wieczór Państwu. Witamy na drugim balu sportowca Cyklonu Kończewice. Jak widać, jest to i będzie to impreza cykliczna. Życzę Państwu wspaniałej zabawy. Mam nadzieję, że do białego rana i że będziemy w takich humorach, jak się spotkaliśmy, odchodzić. I już czekamy z utęsknieniem na następny bal. Już dzisiaj zapraszamy wszystkich Państwa. Cóż dodać? Wszystkiego dobrego. Bawmy się.
Było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Nawet taki dżdżysty listopadowy wieczór nie musi być nudny. Znajdujemy się w Grzywnie na balu sportowca. Kto jest pomysłodawcą tej imprezy?
Nieskromnie powiem, że ja, oczywiście przy udziale całego zarządu Klubu Sportowego Gminy Chełmża Cyklon.
Wieczór ten ma wpisane cele charytatywne. Czy mógłbyś nam zdradzić kilka tajemnic?
Jak wiadomo, Cyklon posiada jedną drużynę seniorską oraz pięć drużyn młodzieżowych. No wiadomo, prowadzenie aż tylu drużyn młodzieżowych wymaga dużych nakładów finansowych, a dzięki takiemu balowi możemy zebrać niezłe środki na to, żeby po prostu utrzymać te drużyny młodzieżowe oraz umożliwić młodym zawodnikom wyjazdy na obozy szkoleniowe oraz Zapewnić im godne, godne warunki treningu. Oczywiście z takich rzeczy trywialnych to dresy, buty, tak podstawowe jakby akcesoria zawodnika.
O dwunastej odbędą się licytacje tych przedmiotów, które zapewne zamienią się w żywy pieniądz.
Oczywiście. Tradycją jest, że licytujemy tutaj koszulki z poprzedniego sezonu. Rok temu rozeszły się wszystkie. No i udało się tutaj zgromadzić pewną ilość środków. W tym roku dodatkowo jeszcze będziemy licytowali szaliki, które zostały zrobione specjalnie na, na tą imprezę.
A no właśnie, te szaliki mamy tutaj na szyjach. Może teraz zaprezentujemy. E, szaliki zawierają napis godny utrwalenia i właściwie chyba wypowiedzenia. Cyklon to...
Potęga.
Zgadł pan. <laughs> Za naszymi plecami wisi koszulka Cyklonu.
Tak, ma pani rację. To jest koszulka Cyklonu, która została wylicytowana rok temu za największą sumę przez panią Marzenkę. Pani postanowiła w tym roku przekazać ją ponownie do licytacji, ponieważ jest to koszulka zarówno prezesa, jak i byłego zawodnika naszego klubu. Także no liczymy, że rekord pieniążków otrzymanych za nią będzie jeszcze, jeszcze większy.
A my do tych życzeń się przyłączamy. Prezesem klubu sportowego Cyklon jest Marek. Marku, powiedz nam, jak oceniasz swoich młodych podopiecznych, a przede wszystkim ilu ich jest?
Zacznę od tego odpo- odpowiedzi na drugie pytanie. W klubie trenuje około sześćdziesięciu młodych adeptów piłki nożnej, którzy bardzo chętnie trenują. Trenujemy trzy razy w tygodniu na obiektach w gminie Chełmża, na Orliku i na boisku w Kończewicach. Myślę, że jest to fajna droga dla młodych, młodych dzieci, młodych dzieciaków, którzy chcą się rozwijać i spotykać się trzy razy w tygodniu trenujemy, także jest to fajna forma spędzania wolnego czasu i na fali sukcesów reprezentacji Polski uważam, że jest to jest teraz boom na piłkę nożną i próbujemy to wykorzystać.
Z nami znajdują się również mamy naszych młodych zawodników z Cyklonu. Jak długo ćwiczą wasze pociechy?
No i moja pociecha ćwiczy rok.
A pani syn?
Moja również.
E, rozumiem, że idolem pani syna jest?
Ronaldo.
A pani?
Zarówno.
Rozumiem również, że cały dom wypełniają plakaty tego człowieka.
Tak, oczywiście. Są na ścianach, na meblach, wszędzie.
Dziękujemy bardzo.
Świetna zabawa się już zaczęła. Impreza trwa. Ja w imieniu organizatorów chciałam Was zaprosić na przyszły rok. Dla Telewizji Po Sąsiedzku Barbara Łałkajtys.